Dziś porozmawiamy o paprotnikach. Z pewnością widziałeś je nieraz na spacerze w lesie czy parku. Być może masz nawet paprotkę w swoim domu. Dowiedzmy się czegoś więcej o tych interesujących roślinach. Nasze rozważania o paprotnikach zacznijmy od miejsc, gdzie można je spotkać. Otóż większość paprotników żyje na lądzie, w miejscach wilgotnych i zacienionych. Spotkać je można w lasach czy na brzegach jezior i rzek. Niektóre gatunki można nawet spotkać na łąkach czy polach uprawnych. Nieliczne paprotniki przystosowały się do życia w wodzie, na przykład salwinia pływająca, będąca w Polsce gatunkiem chronionym. Paprotniki mają już właściwe organy, czyli korzenie, łodygi i liście, a w związku z tym, że są lepiej przystosowane do życia na lądzie niż mchy, osiągają też większe od nich rozmiary. Wprawdzie w Polsce paprocie dorastają do około 2 metrów wysokości, ale już w wilgotnych lasach Nowej Zelandii można spotkać nawet 25-metrowe okazy. Paprotniki wykształcają dwa rodzaje liści. Jedne odpowiadają za przeprowadzanie fotosyntezy, z kolei na drugich wyrastają zarodnie. Niektóre gatunki paprotników mają liście, które spełniają obie te funkcje naraz. Paprotniki dzielimy na paprocie, ich przedstawicielem może być chociażby narecznica samcza. Skrzypy, np. Skrzyp polny i widłaki, np. Widłak goździsty. Jako że wszystkie one nieco różnią się budową zewnętrzną, omówimy sobie ich budowę na przykładzie tych trzech przykładowych gatunków paprotników. Paprocie omówimy sobie na przykładzie narecznicy samczej, dorastającej do 1,5 metra wysokości. Paprocie w większości wykształcają kłącze, czyli wieloletnią podziemną łodygę. Z niej wyrastają liczne korzenie oraz długie, najczęściej pierzaste liście o długich ogonkach. U narecznicy samczej te liście składają się z wielu mniejszych listków. Młode liście są charakterystycznie ślimakowato zwinięte. Za to dojrzałe liście po spodniej stronie mają brązowe kupki zarodni. Z nich wysypują się zarodniki, służące do rozmnażania się. U narecznicy samczej kupki zarodni mają nerkowaty kształt, od których wzięła ona swoją nazwę. A to już przedstawiciel skrzypów, a mianowicie skrzyp polny. Skrzypy, tak jak paprocie, posiadają kłącza, z których wyrastają liczne korzenie i proste lub rozgałęzione łodygi nadziemne. Ich liście są drobne lub silnie zredukowane. Liście z zarodniami tworzą tzw. kłos zarodnionośny. Spójrzmy teraz na naszego skrzypa polnego.
Wiosną z kłącza wyrasta pęd wiosenny. Jest on żółto-brunatny w związku z tym, że nie posiada chlorofilu. Nie przeprowadza też fotosyntezy, a substancje odżywcze pobiera z kłącza. Na jego szczycie wyrasta kłos zarodnionośny, którego zadaniem jest wytwarzanie zarodników. Z kolei pęd letni to zielona łodyga z bocznymi odgałęzieniami i zredukowanymi liśćmi. Odpowiada on za przeprowadzanie procesu fotosyntezy. Część z wytworzonych tu substancji pokarmowych jest gromadzonych w kłączu, podziemnej łodydze. Budowę widłaków omówię na przykładzie widłaka goździstego. Roślina ta ma delikatne korzenie. Łodyga płoży się po ziemi, a z niej wyrastają pionowe odgałęzienia. Na łodydze są drobne listki. Liście z zarodniami formują kłos zarodnionośny. Jeśli interesują Cię paprocie, opowiem Ci, jak się rozmnażają. A zrobię to na przykładzie narecznicy samczej. Zacznijmy od dojrzałej paproci, która latem na spodniej stronie liści wytwarza kupki zarodni. W nich powstają zarodniki, które wysypują się na glebę i kiełkują w przedrośle. Przedrośle jest niewielkie, ma około 1 cm średnicy i ma sercowaty kształt. Na spodniej stronie powstają plemnie i rodnie. Żeby doszło do zapłodnienia, podobnie jak to było mchów, tu także niezbędna jest kropelka wody. Plemniki z plemni w kropli wody przepływają do rodni, gdzie czeka komórka jajowa. Dochodzi do zapłodnienia i powstania zygoty. Z niej rozwija się nowa roślina paproci, a przedrośle obumiera. Gdy roślina dorośnie, znów na spodniej stronie liści pojawią się kupki zarodni, a cały cykl się powtórzy. Dawniej, czyli wiele milionów lat temu, paprotniki miały ogromne znaczenie w przyrodzie. Miały postać olbrzymich drzew i tworzyły bujne lasy. W tamtym okresie były dominującą grupą roślin i głównymi producentami tlenu. Niestety, na skutek nagłych zmian klimatu większość z nich wymarła. Dziś paprotniki są składnikiem runa leśnego i miejscem życia i schronieniem dla wielu drobnych zwierząt. Mogą one też być pokarmem. Jeśli chodzi o znaczenie paprotników dla człowieka, to najistotniejsze są dla nas paprocie, które żyły na Ziemi wiele milionów lat temu. A to dlatego, że z nich powstały bogate złoża węgla kamiennego. Czasem w bryłach węgla można zobaczyć odcisk liści dawnych paproci. Skrzypy są źródłem substancji leczniczych i preparatów medycznych, wzmacniających włosy i paznokcie. Paprocie są często uprawiane jako rośliny ozdobne. Sadzi się je w parkach i ogrodach, a także w naszych domach jako rośliny doniczkowe. Poza tym skrzypy mogą być trudnymi do zwalczenia chwastami, utrudniającymi wzrost i rozwój innych roślin.
Na koniec chciałabym Ci przedstawić parę gatunków paproci, skrzypów i widłaków. Zacznijmy od paproci. To orlica pospolita. Osiąga ona wysokość od 1 do 2 metrów. Wytwarza tylko jeden rodzaj liści, trójkątnych w zarysie, które przeprowadzają fotosyntezę. A od spodu posiadają zarodnie tworzące niewielkie brązowe skupienia. Uwaga, to roślina trująca. Długosz królewski. Osiąga on maksymalnie 160 cm wysokości. Ma pierzaste liście w zarysie jajowate. Część z tych liści jest zielona i odpowiada za przeprowadzenie fotosyntezy. Są też liście zielono-brązowe, z których część zielona odpowiada za fotosyntezę, a górna, brązowa, wytwarza zarodniki. Jest to roślina chroniona. Pióropusznik strusi. Osiąga maksymalnie 1,5 metra wysokości. Ma wydłużone, pierzaste liście, z których jedne są zielone i odpowiadają za fotosyntezę, a inne są brązowe, sztywne i wytwarzają zarodnie. To także jest roślina objęta ochroną. Przejdźmy do skrzypów. Skrzyp olbrzymi osiąga do 120 cm wysokości. Wytwarza dwa rodzaje pędów. Żółto-brązowe pędy wiosenne z kłosem zarodnionośnym i zielone pędy letnie przeprowadzające fotosyntezę. Jest to roślina chroniona. Skrzyp leśny dorastający do 40 cm. Jego żółto-brunatne pędy wiosenne wytwarzają kłos zarodnionośny, a gdy kłos opadnie z pędów wiosennych, rozwijają się zielone, rozgałęzione i fotosyntetyzujące pędy letnie. Skrzyp błotny o wysokości do 50 cm wytwarza dwa rodzaje pędów jednocześnie. Pędy zielone z kłosem zarodnionośnym i pędy zielone bez kłosa zarodnionośnego. Widłaki, np. widłak wroniec. Niewielka roślina osiągająca maksymalnie 20 cm wysokości. Jego pędy są wzniesione i widlasto rozgałęzione. Nie wytwarza pędów zarodnionośnych. Zamiast tego zarodnie tworzą się w kątach liści. Jest to roślina trująca i objęta ochroną. Widłak jałowcowaty, dorastający do 30 cm. Posiada pędy płożące się i wzniesione, widlasto rozgałęzione. Żółte kłosy zarodnionośne znajdują się na szczytach pędów. Widłak wroniec jest rośliną trującą i jednocześnie chronioną. Zapamiętaj najważniejsze. Paprotniki rosną przede wszystkim na lądzie, najczęściej w miejscach wilgotnych i zacienionych. Większość paproci wykształca wieloletnią łodygę podziemną, nazwaną kłączem. Wyrastają z niej korzenie oraz duże, pierzaste liście, na których spodniej stronie rozwijają się zarodnie. Skrzypy wytwarzają kłącze, z którego oprócz korzeni wyrastają łodygi nadziemne zaopatrzone w drobne liście. Część liści ma zarodnie. Znajdują się one na szczycie niektórych łodyg, gdzie formują kłos zarodnionośny.
Widłaki nie mają kłącza, tylko łodygi płożące się po powierzchni ziemi z pionowymi odgałęzieniami. Z łodyg wyrastają korzenie oraz drobne liście. Na szczycie niektórych łodyg występuje kłos zarodnionośny.